Dobra, jestem, zbiornik tam się myje, czyści ładnie, wszystko pięknie, elegancko, ale jest mały szkopuł i widzę, że kurczę Subaru Baja różni się od Outbacka nawet i w tej materii. Może zaraz nie będzie za bardzo widać, ale ja postaram się, może jutro dokręcę, ale na razie póki co to o, nie będzie za bardzo widać. O, tutaj coś tam, jakiś tam pogląd można tutaj sobie zobaczyć. Generalnie gdzieś tam w ogóle przez myśl mi nie przemknęło nigdy to, ale coś kurde mi gdzieś mówiło, że może się zbiornik różnić. No i teraz ja już widzę dlaczego. Mamy tutaj jedną pompkę, a tam mamy z prawej strony mamy tutaj wnękę na drugą pompkę i dlaczego tak się stało? Dopiero teraz, kurde, jak przeanalizowałem, to już wiem dlaczego. Ponieważ Baja nie ma z tyłu spryskiwaczy i nie ma, kurczę, tego. Nie ma wycieraczki z tyłu. I tutaj się zrobiła różnica. Baja ma, kurczę, z przodu tylko spryskiwacze i koniec. Więc ten zbiornik, mimo że będzie fajnie zrobiony, będzie czysty, ja w tym momencie mogę już sobie go wyciągnąć. Znaczy ja mam planciki na to wszystko. Jak to zrobić? Jak to zrobić tak, żeby było fajnie. Po prostu o, i tutaj mamy tą właśnie różnicę. Bo u mnie jest tak. Dobra, niech to będzie sobie tak. Zaraz obrócimy się trochę z kamerą. U mnie jest tylko to miejsce tu o, wypełnione. Tak, a ta wnęka, to jest wszystko gładkie i zbiorniki się po prostu różnią, więc mamy kolejną różnicę Baja Outback. Jak ktoś to ma w dupie, no to wiadomo, jak tymczasowo założę z drugą pompką, która nie będzie nigdzie podłączona, bo nie mam po prostu Manety też do tego przystosowanej, bo nie mam po prostu na manetce guzika tylnego spryskiwacza. Maneta też się swoją drogą różni właśnie przez to, że nie ma wycieraczki z tyłu spryskiwacza. No to jak nie ma tego, no to już od razu też jest zbiornik inny, więc jest jak jest. Więc co, pompka tutaj pójdzie jako zaślepka, tam będzie jako działająca i tymczasowo ten zbiornik będę wykorzystywał po prostu do jazdy, ale to już nie ma co go w sumie myć i katować, tylko trzeba wymyć z tej chemii całej. Trzeba założyć pompki, przemienić po prostu, kurczę, zbiorniki. Tamten od bachy przynieść tutaj na górę, wziąć go w chemię, wrzucić i tamtego doprowadzać do porządku. Więc to taka droga powinna być w tym momencie. No ale dobra, na razie niech se to leży i coś tam wiadomo. Jutro pójdę, sprawdzę na 100%, żeby wiedzieć, co jest grane, ale po prostu ta pompka jest na tylną szybę, no a ta jest na przednią i dziękuję. Zresztą ta była mocniejsza niż ta. No to co na logikę idąc, no to żeby doprowadzić do tyłu samochodu, tam gdzieś do tylnej szyby, no to ciśnienie po prostu w tej musi być wyższe. Może jakaś siła sugestii, bo musiałbym parametry sprawdzić, bo na oko pompki wyglądają praktycznie tak samo, tam tylko zaciskami się różnią, ale moim zdaniem ciśnienie w tej jest lepsze niż w tej pompce. Może też tak być, dlatego że po prostu ta była częściej lewa, czyli przód używana częściej, a tył nie. Też tak może być. Ale to już takie gdybanie i co by było, gdyby babcia miała wąsy. Dobra. To na tyle. Wszystko w temacie.